Dobra.
Dobra.
Witam, witam widzowie. Dzisiaj nagram odcinek. Dzisiaj gramy z...
Hello Kitty!
Ona się wzięła na to Hello Kitty jak nie wiem, ale dzisiaj gramy z Zosią.
Hello Kitty!
Dzisiaj gramy z Zosią.
Hello!
W opisie albo w tytule przypnę jej nazwę, bo ona ma kanał na YouTubie. Już były shorts,
O Dumce! Polecam.
były o tym shorts już, a więc no. Ale dzisiaj sobie gramy w siatkówkę.
Hello
Na razie to pokażemy wam, jak w to grać. To poczekaj, dodam cię tylko.
Kitty! Nie działa mi.
Albo dobra, to jak już dołączymy na ten serwer, to wznowię nagrywanie. Dobra, jesteśmy już na prywatnym serwerze. Dzisiaj na razie, w sensie, no nie cały film będzie o tym, ale będziemy chciały wam pokazać, jak w to się gra. Więc... <clears throat>
Czekaj, jak to było? Do Starsa, jak ten się nazywał? A nieważne.
Co?
Nie, taki rzucał.
Dobra. To tak, ja będę tutaj po prawo w drużynie, będę jedynką, bo ja bardzo lubię być jedynką. To nic nie ma znaczenia, ale po prostu respicie się tam. Oczywiście grałam w to już nie raz, z Zosią na przykład, albo z kimś innym. I fajna jest ta gra. Wy też możecie w to grać. A więc tak, zaprezentuję wam, co to jest Spike. Spike, w sensie na razie ja serwuję, czyli zaczynam jak... Czyli tak, strzelam po prostu, skaczę i biję. I to jest cały Spike. I właśnie Zosia obroniła przed chwilą, a gola się zdobywa wtedy, kiedy się... Ups. Gola się zdobywa wtedy, kiedy się jakby trafi na puste... No kiedy się uderzy, o właśnie, o tak, kiedy się uderzy piłką o podłogę przeciwnika.
Kurde no.
O, na tym to No.
Ja chcę coś powiedzieć. Ja nie mam na imię Zosia, to moja ksywka, jakby ona, Dana mnie tak nazywa, żeby nie było, że ja mam na imię Zosia.
Kurde, nie, nie, nie! O, ale obroniłam.
Kurde.
Ale tutaj też można bronić na przykład, tak, jest tutaj... Jakim cudem? Dobra, nie pytam.
Yeah, boy.
Jest tutaj po prostu zwykłe, nazwijmy to bombą. Nie wiem, jak to się tak naprawdę nazywa, ale jest to bomba, czyli o takie obronienie. Zestaw, czyli kit, to jest o takie, że co do góry, że możemy robić spajki. Dobra, ta runda po prostu nie będzie na wygraną, okej?
Że tutaj takie właśnie są spajki, a za nóż to są właśnie o takie.
Kurde!
To są właśnie o takie, co o tak też wybijają do góry. Dobra, więc bronię. Robię teraz spajka takiego mocniejszego, który leci od razu na dół. Bardzo lubię to. Ale jak Zosia gra, to łatwiej jej grę.
Nie, no nie zdążyłem. Myślałam, że tutaj, że tak mocno uderzy, ja chciałam tu być.
No dobra, no to wytniemy to, tak? No, wytniemy, na pewno.
Nie, nie.
Na pewno wytniemy, no na pewno.
No, to wytniemy, dobra?
<laughs>
Nie.
Dobra. No to tak, pokażę wam moje najlepsze triki. Na razie nie broń, okej? Chcę tylko pokazać.
Triki, triki z Ameryki.
Czyli o takie i takie. O kurde, no to nie był trik, bo uderzyłam poza to. Troszkę, ale ogólnie no to by się udało. Ale nie miałam szczęścia. O kurde.
Jest!
Mi się myszka tak o zrobiła, ale dobra. Jeszcze raz wam pokażę tego trika zaraz.
Nie pokażesz. Kurde, jednak pokażesz.
Może pokażę.
Nie wiem, nie wiem.
Nie! No kurde. <laughs> Nie umiem tego.
<laughs> Samobój.
Nie wiem, ja jakoś nie umiem za bardzo w to grać, ale mam 21 level. Oczywiście levele się zdobywa grając na publicznym serwerze.
Uważaj, broń, broń, broń. No ja bym cię obroniła. Ale tak gramy, no dobra.
Dobra, ale ja tylko chcę pokazać triki, ok?
No dobra.
Będziemy potem bronić. No to pierwszy mój trik to jest taki mocny spike, że po prostu strzelam od razu na dół i właśnie tak ten. Następny trik, w sumie no to nie mam za dużo trików oprócz tego.
Teraz piszemy znicz dla Zosi.
<laughs> No to tak, też ja często, jeżeli gram z Zosią, to często dla niej robię tak, że dam jej fory. Tak.
Dzień.
To jest moje hobby.
Hello Kitty.
O! Uwu. <clears throat> No i tak,
A latam, patrzcie, to się nazywa kosa.
tutaj jest jakby, tutaj max to jest jakby 25 leveli. Znaczy 25 goli, znaczy.
Albo nawet 30 może być. No nie no!
<laughs> To zależy, jeżeli na przykład nasz przeciwnik będzie mieć 24 punkty, a na przykład my też. O to wtedy jak dobijemy 25, to się nie liczy.
Musi być 26 wtedy. No 24.
Od razu mówię, ja to jestem słaba, żeby nie było.
Dobra, no to tak, gramy normalnie teraz, bez tych mocnych spajków. No chyba...
A mogę ja ze spajkami?
No, ja akurat często łapię spajki, więc tak możesz robić. Aha. Ja myślałam, że to trafię.
Ale się ucieszyłam. Jakbyście widzieli moją kamerkę, to byście po prostu, nie wiem, się stali.
Ui! I też przepraszam, jeżeli rzadko będą takie długie filmy, tak jak teraz mogą być. Po prostu albo nie wychodzą, albo mi się nie chce nagrywać, albo po prostu nie mam humoru na to. Albo nie mam z kim grać, albo nie mam w jaką grę nagrywać.
A ja ci dwie dzisiaj proponowałam. Proponowałam.
Tak.
Proponowałam. Mówi się proponowałam, nie mówi się proponowałam.
Tak.
Co? Czekaj. Jak się mówi?
Czyli nie?
Ja już nie wiem.
Jakim cudem?
<laughs>
No mówi się proponowałam.
Proponowałam. Kurde no. Nie wyszedł, od razu mówię.
<laughs>
Niż dla Zosi.
O nie, nie, ja nie chciałam tutaj, ale dobra. Ups, nie chciałam mocnego spajka. Obroniłam cię. To dowód, że nie jestem taka. Też ja akurat za bardzo ćwiczę tą grę.
No nie no!
Zosia to już widać.
Tego nie było.
Uwaga, zrobię ci mega mocnego spajka. Pum.
Ale mocny.
<laughs> Nie!
Mocny. Mega mocny.
No mocny. No mocny, no a nie?
Ale mocny.
Patrz, patrz, ale mocnego ci zrobię.
Ja jestem dziadek.
Takiego mocnego ci zrobiłam. O, o. Jak ja to zrobiłam? Ej, ale jak ja to zrobiłam?
Co on nie zrobił tam?
Ej, to było mocne. Ja nawet nie wiem, jak ja to zrobiłam. To mi się rzadko zdarza. Takie rzeczoki. <laughs> Więc...
Rzeczok.
Kwok, kwok, kwok.
Co to było?
Baby shark, tu, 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 tu.
Dobra, uwaga, takiego mocnego ci teraz zrobię. Ja się poszczysz. Bum. Już. <laughs> Broń! O, dobra, dzięki.
Dawaj!
No i przecież obroniłam!
Dzięki.
Ej, ale ja przecież obroniłam to.
Była piłka!
Dobra, teraz zobacz, jakiego mocnego ci zrobię. <laughs> Nie! No dzięki. Dziękuję!
No.
Dobra, gramy. Jak coś, możemy za niedługo przejść na publiczny serwer, po prostu to jest takie, aby pokazać wam, jak to mniej więcej się gra.
Odbijałam tą piłkę głupią. Masz! Au.
A. <laughs> Świetnie.
To
Ej, czekaj, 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 stój, na razie nie odbijaj, no okej, dobra.
nie zdążyłaś.
Nie! To nie chcę!
No nie!
Dobra, czekaj chwilę. Widzowie, jak coś, to jadę mocno spajki, to udaj. Już jesteśmy ludzie, przepraszam, była malutka awaria.
Ja musiałam uciec, bo miałam oczywiście nie ten. Ale obrona!
Co ty robisz? Nie! To świetnie! Trochę nie miałam, tak zauważyłam. Bum! Nie! Dobra, słuchajcie, ja już w ogóle nie skaczę, okej? Najlepiej będzie.
Kurde!
Okej? Ej, to dotyka linii, jakby było jeszcze bliżej linii, to by zaliczyło.
Za chwilę wygrasz.
Oh. Puh, ale mocnego ci dałam! O kurde, ale obroniłam. Nie, proszę! O, dzięki. <laughs> No nie.
Uważaj! Uważaj! Uważaj!
Dobra.
Jak coś, nie wszyscy mogą bronić sobie to, a właśnie, zapomniałam powiedzieć. Aha.
<laughs>
Dobra, zapomniałam powiedzieć, jeżeli ktoś strzeli. Dobra, weź zaprezentuj, strzel poza linię. Aha, dobra.
A, dobra, poza linię. Myślę ten.
Aha, <laughs> dobra. Oddam ci tego shota.
Dobry. A myślisz, że mi nie?
Taki... Dobra, zaprezentuj. Jeżeli na przykład gracz jakiś strzeli poza linię, czyli poza tą oto linię, o tą taką kwadratową, to wtedy jakby przeciwnicy jego dostają punkt.
Okej.
Dobra, obiecałam, że ci oddam, to oddaję. <clears throat> I właśnie tak ja często właśnie daję punkt Zosi, jeżeli coś źle zrobi.
Dzięki.
Przez przypadek na przykład. Albo ona mi. Oczywiście o ta linia się nie liczy tutaj.
No nie no! Przepraszam, jeśli będę za bardzo darła.
Nie, też nie wiem, po co jest ta linia do końca, ale okej.
Jak tutaj ktoś gra siatkówkę w realu, to proszę nam powiedzieć. Siatkówka? Czy co to jest?
Tak, siatkówka. Nie. Kratkówka? Nie.
A nie wiem, jak ktoś kto gra po prostu w realu, to proszę nam powiedzieć, po co jest ta linia. Bo mi ciekawe.
No. Boże, już myślała, że zaryzykowałaś, tak wiesz. <laughs>
Ja na tym stoję, widzisz?
No.
Moja noga jest taka gruba, że na tym stoi.
Tak ci strzelę teraz. No dobra, nie wyszło.
Uff.
Aha. Jaki?
Dzięki!
Ej, proszę, daj mi punkta. Bo to się nie liczyło.
Nie ma, nie ma, nie ma.
To się nie liczyło.
Ale spaj.
No. <laughs>
Coś palców, paluszek. No nie!
Upsik.
Nie, nie zrobisz mi tego.
Uwaga. Patrz, jak strzelę. Puu! Odpaliłam się.
No nie!
<laughs>
Dobra, już mówię, że dwóch w nagrodę się napije tym bareczka.
Ja już mam 25 punktów. Nie, nienawidzę tym barka.
Ja kocham.
O Boże, mam 50 uderzeń. I 39 kolcy. Świetnie. Dobra, możemy, jeżeli chcecie, to możemy iść na publiczny serwer, ale oczywiście pójdziemy.
Tylko też pokażę, że jest tutaj taki tryb praktyki, na którym można się jakby pouczyć trochę.
Nauczyć.
No. No to chodź. Dołącz do mnie.
Dobra.
Jak coś teraz wytnęłam to. Dobra, dołączyłam do Ani takiej jednej. Będzie na YouTubie, a co tam? Ktoś jeszcze jest na YouTubie? Dobra, pozdrawiamy UW, Brawl Stars 20 OOO, Hyberts, Rip Duo, Angel, Lego, Roblox Demon, Jabłko, Jabłko,
Jak to? A ja to co?
Jabłko i Kotokownika. <laughs> Tak, to jest Zosia, tak ją nazwałam.
Nie jestem krytykownik.
Jeszcze ktoś
A wiesz, jak u mnie się nazywasz?
jeszcze ktoś dołączył Fiperdi do Duz.
Do.
Do Duz.
Chodź.
O, pozdrawiamy Domini.
Do.
W ogóle nie wiem, gdzie jest Ania. Wyszła z gry. Nie wiem, oni od nas uciekają. Dawaj do tej drużyny. A co tam? Oni tu są chłopacy?
O nie!
Co o nie?
Chłopacy! A ogólnie nie polecam polskich serwerów takich, wiecie o co chodzi.
Kurde, chciałam... O nie!
Polskich serwerów, bo raz nas wyzywali.
Zobacz na czat! Zobacz na czat i posłuchaj sobie, co powiedziałaś.
O nie! Nie polecam polskich serwerów w tej siatkówce. Raz grałam sobie, coś tam.
My we wszystkich grach to tak mamy.
Cicho, daj mi powiedzieć.
Widzowie, napiszcie, czy wy też tak macie. Jeżeli spotykacie w jakiejś grze w Robloxie jakiś polski serwer, to czy też wy macie dramy zawsze? My zawsze po prostu mamy dramy. Nie wiem, my jesteśmy królowymi dram, czy co?
I ja jeszcze dostałam bana plus to.
Tak! Ja dwa razy dostałam od tego.
Już mam 7 banów na swoim koncie.
Ja dwa razy dostałam bana, więc...
Ja 7. Za nic.
Co tu się stało?
Nie pozdrawiam tych osób.
O!
Mam bana.
Już myślałam, że ja strzeliłam, ale strzeliłam tą piłkę, ale nie udało się. Dobra, Zosia broni z tyłu, Zosia broni z tyłu.
Dawaj. Ta.
I z dołu.
Broni.
Co tu się stało? Czekaj, bo ja nie ogarnęłam.
Co ty zrobiłaś?
Czekaj, czekaj, bo ja nie ogarnęłam. Czekaj. Ja nie ogarnęłam, co tu się stało.
Nie będzie czekać.
On na bank tutaj strzelił. Aha, <laughs> okej.
Fajnie, pozdrawiam Dominik.
Pozdrawiamy, czekaj, kto to był? Daniunia? Nie wiem. Daniunia.
Nie, to był Dominik chyba.
Domini jakiś tam. Domino. Postrzelamy sobie.
Domino! No nie no!
No nie! Co to jest za piłka? Co to jest za piłka? To twoja piłka?
To chyba krawęż.
Ty wylosowałaś taką piłkę?
Nie. To nie byłam ja, bo ktoś inny to strzelał.
Aha, myślałam, że ty.
Jakbyście się pytali, tak mam trudności z powiedzeniem słowa ry. Nie umiem powiedzieć, bo mam aparat na zęby.
Powiedz R. R.
Nie.
Powiedz.
Nie, bo to będzie bełtanie.
Dla widzów, dla widzów, dla widzów.
Nie. Dobra, 50 lajków i mówię.
Widzowie, jak chcecie to powie, to zostawiajcie dla niej łapkę w górę.
Dobra, jak powiem to, jak będzie udany będzie 50 lajków i to wrzucę na swój film.
Nie! O Boże.
Znaczy na swój kanał.
<clears throat> Nie, powiedz.
Nie.
Powiedz tutaj, widzowie zostawili już łapkę w górę. Ufam im.
Ja muszę mieć dowód.
No ale ufam im, nie ufasz widzom?
Nie, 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 ufam, ale ja nie umiem powiedzieć słowa R.
To powiedz.
Ryś. <laughs> R. R, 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 R. O, super. R. R, R. R, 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 R.
Laguje mi jak coś. O, dobra, już.
Przypomniała mi się Złota Pantera, Boże, Różowa Pantera.
Kurde.
Znów ja.
O mega, co to było? No! Miałaś bronić.
Miałam i mi się nie udało. Wow! Baby shark, tu, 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 tu.
Ty używaj kontrola może czasami jak coś.
Co się na mnie gapisz? Się gapisz? Zakochałaś się czy co?
Używaj kontrola, okej, bo kontrol jest przydatny do takich...
Ja nawet nie wiem, co to jest kontrol. No Boże, no.
No kontrol, no pod shiftem.
A co to jest shift? A, dobra, wiem.
Jakim przyciskiem się skradasz w Minecrafcie?
No nie, ja wychodzę z tego serwera.
A jakim przyciskiem się skradasz w Minecrafcie? O.
Ja już tak to nie gram. Ej, zobacz na czat.
Mówiłaś, że grasz.
Zobacz na czat.
Ja nic nie piszę. Bo się znów bana dostanę.
Ale kiedy?
No kurde no.
Film w celach humorystycznych.
Humorystyczny.
Tak.
<laughs> Humorystycznych. Gdzie na poziom, że tak się wypija? 11. poziom. A ty masz 21. Jaka cisza.
Ja tu się skupiam.
Zamykam się na grze.
O.
Wow!
<laughs> Nie wiem, jak to się stało. No znowu Casti.
Ej, ja miałam być.
Słuchajcie, ludzie, ja nie wiem, co to znaczy Casti. Weźcie mi napiszcie w komentarzach, bo ja nie...
Ja wiem, co to znaczy.
Co to znaczy?
No dziecko. Że dzieckiem, no.
Nie. Casti to nie znaczy to. <laughs>
S, pozdrawiam Pazdenka. Pazdenek. Jeju, nie popatrz się, jeju.
Jesteście na ty, jak coś. Jesteście na ty, jak coś. No kurde.
No!
<laughs> Nie wytrzymam. Kurde. O, dobra.
Spokojnie.
No!
No! Jak?
No! Nie wytrzymam. Widzowie, proszę, ja chcę zmienić serwer. Ja nie chcę grać z Polakami.
Do niego piszę chyba.
Ja ich zgłaszam. Kurde, dobra, nieważne.
A mnie nie zgłaszaj.
No kurde, nie mogę. Oni się tam pobiją zaraz. <laughs>
Ej, oni się...
No nie gadaj. Czemu mi to już nie wychodzi? Lat 9 powiedział. No nie. Muszę zablurować to wszystko.
Baby. No kurde, zapomniałam bronić. Nie wiedziałam, że ten. Nawet nie, na punkty nie patrzyłam.
A już zgłaszam.
Ty się zmieniłaś? Nie. Ewo? No chodź, idziesz?
Czekaj, ja ich zgłaszam tu.
A, dobra. Ale mi nie zgłaszaj przypadkiem.
No nie zgłaszam. <clears throat> Ty nawet nic nie napisałaś na czacie, więc...
Napisałam.
Kiedy niby?
No zobacz sobie.
A, widzę. Ale nie, nie zgłosiłam cię. <clears throat>
Dobra, chodź.
Mam, zgłosiłam. <clears throat> Dobra, wychodzimy z tego serwera, nie będą najty. Nie pozdrawiamy.